Siema, elo, elo, widzowie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Yy, pewnie spytacie, co to jest za pozycja, bo co ustawiłem. Mm, wcale nie mogę pokazać. Możecie sobie wejść na ten świat. Oczywiście tylko na Frankowie nie pokazuję kordów i na Frankofisa. Bo już tutaj wtedy naprawdę się będę bał, że ktoś z was może wejść. Dobra, yy, i wiecie co? No to jest taki świat pusty, puściutki, puściutki. Ja chcę wydropić tu jabłko. Jakby tu. Z którego najczęściej wypada jabłko? Z tego. Nie było. Nie ma tu tych jabłek w ogóle. Jabłek tu nie będzie. Czekajcie. W ogóle nie wiecie, jakiego ja mam skina. Ale się kiedyś dowiecie? Nie wiem kiedy, ale nie dzisiaj. Dzisiaj może się dowiecie. No, czym się renderuje? Czekajcie. Ustawienia. A jak chcecie takie kordy, no to musicie, wiecie co zrobić? Czekajcie, ustawienia. Musicie ten, y, y, mieć ustawione to. Y, pokaż współrzędne. Ja to na razie wyłączę, bo po co mi to? Gdzie to było? Gdzie to było? Gdzieś tu było takie coś. Może na wideo. Gdzieś takie coś było. Piękne. Renderowanie chmur? Ja nie chcę chmur. No widzicie, jakie teraz jest piękne niebo? W sumie y, ten, czekajcie, bo powinienem mieć tu żółwika, ja nie mam żółwika. Mam tu żelazne itemki, to nie jest serwer survival. To jest taki, no, serwer po prostu. Tak zbudował. W sumie nie zbudowałem go od zera, ale no tu nic nie ma, no. Gdzie pusto, szkoda, że nie mam elytry. Bo mi niepotrzebne, nie mam end. Żelazne itemki. A żartuję, mam lepsze. O, pokazałam wam skino. A czemu ja gram na pokojowym? Normalnym ustawieniu. Nie, normalny, ale to normalny. Dopókiego mi będzie ten.
Dobra, jem, jem koksa. Jaki pyszny. Czekajcie, przyciszę to. No i Minecrafta? Mm, dobra. Słychać coś, ale zbyt cicho. Już będzie dobrze. Au, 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 au. Już zjadł tego. O, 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 czekaj. Pa, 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 pa. Świnia, potrzebuję świnko, świnko, no chodź, chodź, chodź. Ej, dobrze, że... Czemu z miecza? Walnę kryta raz siekiery i ginie na, na hita. Mówicie kryt siekiery i ginie. Kryt siekiery po prostu wystarczy. Potrzebuję dużo jedzonka. Bam! Fajnie tu jest. Słaby świat. Co to? Cave'ik? Cave'ik. Udało się. Nie, to nie jest cave. Albo cave może. Nie wiem, co to jest. Nie wiem, co tam jest. Skaczę tam. Trzy, dwa, jeden. Nie udało się. Skąd ja mam tu przepalone jedzenie? No, nie wiem. Aha. A nie mam wełenki. Mam jedną. A jak to się robi andezyt? Eee, po. Ej, zrobimy widzowie dzisiaj sobie andezyt? Nie. Nie będę marnował surowców na andezyt. A czym ja to prze... A, jedynym węglem? Idę po jakiś jeszcze. Biorę, biorę bruk. I hep. Patrz, jak ja to robię tak. Nie. Ha. H. H. To jest serwer, nie wiem, czy jednoosobowy, czy wieloosobowy. Wszystko mi tam jedno. Idę narąbać trochę drzewo. Ale z tymi itemami już mogę coś osiągnąć. Więc ja bym chciał, wiecie co, ich pod jaksy, a nie po żadne takie słabsze rzeczy. Nie mam węgla. A jest węgiel! To po co ja palę yy, drewnem? Mogę węglem. Węglem będzie lepiej.
Kopiemy, kopiemy. Potrzebuję tego węgla troszeczkę. A nie, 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 najpierw to. Będzie szósty level, będzie siódmy. A co jak mi braknie żelaza? O, nie. Będzie niefajnie. Coś będę musiał wykombinować, jak mi braknie kilofa, widzowie. Czekaj. Dobra, widzowie, jednak nie muszę robić cięcia, bo po co? Ucinam się kilofem tu sobie. Potrzebuję węgiel. Muszę w niego zaopatrzyć trochę. Muszę... Dobrze, że sobie w ogóle przepaliłem, ale y, moim zdaniem, widzowie, chyba zabrakło. No i teraz jest w sumie kłopot, jak zabraknie. What? Chyba się podbudowałem. Będzie kłopot, jak zabraknie, y, no bo nie zrobię sobie jedzonka. Co? Jak to? Ustawienia? Czekajcie, to nie gra. Normalny. Niełatwy, no normalny. Czemu w ogóle głodu nie ubywa? To, to jest... To jest widzowie trochę podejrzane, że mi głodu nie ubywa. Dobra, kopiemy sobie. No i ten kilof zaraz skończę, potrzebowałbym żelazo jakby. Bo bez żelaza to trochę lipa, bo nie zrobię sobie tego, wiecie jak to, tego, tego. Nie zrobię sobie kilofa i nie będę miał tego. Nie będę miał kilofa, to lipa, bo nie będę miał też tego. Temu. I w ogóle w poprzednim odcinku z Frankiem, to było dni temu, yy, za długo robiłem cięcie i nagrało się tylko końcówka, ale ja robiłem mega mocną, mocny miecz, więc powiem wam to normalnie już teraz. Bo wiecie. A już nie będę. Węgiel. Enderman. Urąbię crafting. A co tam jest właśnie? Czy to, czy to... Nie, to pochodnie, myślałam, że lawa półka. Ja tu byłem? A, szkoda. Myślałam, że albo i nie byłem. To...
Hmm. Coś tu jest. Coś tu, pewno coś tu jest. Coś tu jest, ja nie wiem co. Czekajcie, kopię tu. Do góry się kopie. Cave? Nie jest cave. Czy muszę naprawdę się wykopywać? Braknie mi kilofa, to ja nie wiem, co zrobię. Bruku mi nie, bla- nie braknie. Mam bloki. Ale kilofa. Będę kopał kam... Zaoszczędzę sobie tego kilofa. Ale nie mam kamiennego. Po co zużywać sobie kilof? Zrobię sobie kamienny, no bo widzicie, no żelazny by się przydał potem. Dobra, wyciągam miecz. Nie. Giniesz, giniesz, padasz! Sam, ale nawet dobrze zrobił. Potrzebuję zjeść koksa. Mm, Woodland Mansion. Woodland Mansion. Widzicie, widzowie, jak to się kończy? Woodland, poszłem sobie do Woodland Mansion, sam sobie zrobi, zro, zrobiłem, nie zrobiłem, to, to jabłko zdobyłem. A wiecie co, widzowie, bo jest taki jeden program do zmienienia wersji. I ten, mm, wiecie. I ten, mógłbym na nim ten zmienić wersję i skraftować koksa. No, muszę mieć kamienny, no bo szkoda trochę tego żelaznego. Wiem, że to jest bez sensu, by używać tych, tych starszych, no ale wiecie. Wiecie, jak to jest. Czasami jak się rozbije kilof, no to co ja zrobię? Nie znajdę sobie żelaza i będę musiał kupować kamienny. A jak znajdę diaksy, to co zrobię? No nie wiadomo, widzowie, no i to jest problem. W tym cave'ie nic nie ma. Jest jakiś jeszcze jakaś może dziura? O ta. Ta jest nieoświetlona, więc... Ale po co mam iść do wody? Nie, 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 nie. Jakbym zdobył trójząb od tego gostka, to to by było O P. To było tak O P, gdybym znalazł. Trident.
W ogóle nawet kryta do niego, do niego nie mogę walnąć. A to tyle. Chłopie, ja ginę. Muszę oddechnąć. Jak on nie może pływać? Ja mogę chyba pływać. I co z niego dostałem? Trójzębu mi chłop nie dropnął, bo nie miał. Ale... Szkielet. Ja myślałam, że on już miał trójdent. Nie. Podejmuję się z nim walkę, bo nie wytrzymam. Wiecie co, nie... <laughs> Chłopa zenchantowany łuk. Dobra, dawaj go. Niezniszczalność. O! To jest tak O P. Jo. Skąd ja wezmę strzały? Nie mam w ogóle strzału. Czy on dropnął mi strzałę? Oby dropnął. Nie dropnął. Mógłby chociaż dropnąć strzałę.